Cześć, jestem Magda, witajcie na moim kanale. Dzisiaj obiecany film, mianowicie film, w którym pokażę Wam wszystkie moje tatuaże. Trochę walczę ze światłem, ale mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze widać. Mam nadzieję, że wszystko jakoś uda się zebrać fajnie do kupy. Na pewno nie będę Wam pokazywać chronologicznie tego, jak robiłam te tatuaże, bo ile mniej więcej początek pamiętam i pamiętam, które były ostatnie, ale gdzieś tam w środku się pogubiłam, więc jakby myślę, że tym nie ma się co przejmować. Niemniej jednak e, dajcie znać, jeżeli któryś tatuaż e, przypadnie Wam do gustu, albo na przykład jeżeli macie podobne, e, bądź jeżeli któryś z moich tatuaży Was zainspiruje. Ja uwielbiam tatuaże, zresztą to chyba nie jest żadna tajemnica, to po, po mnie widać. E, co prawda moja historia tatuażowa jest taka, że zaczynałam tatuaże od miejsc, robić tatuaże od miejsc niewidocznych, takich wiecie, żeby się było łatwo z tym ukryć. E, natomiast no, w pewnym momencie cała sytuacja wymknęła się spod kontroli. No i tak wyglądają moje ręce i nie tylko ręce, co zobaczycie za chwilę. Yy, tak jak mówię, mam nadzieję, że uda się to jakoś dobrze złożyć i będzie to wszystko dobrze widać. Nie hejtujcie zbytnio, no ja zdaję sobie sprawę z tego, <laughs> że, że jest dużo osób, którym się tatuaże nie podobają, ja to szanuję, ale tak samo mam nadzieję, że Wy będziecie szanować to, że ja je lubię i są częścią mojego życia, mojego, e, mojej osobowości. E, tak czy siak, zapraszam Was na dalszą część filmu, dajcie znać, co myślicie, lecimy na film. Jeżeli chodzi o moje tatuaże, to moja przygoda zaczęła się z tym tatuażem. Jest to mój pierwszy tatuaż. Biegnie od biodra aż po pachę. No i jest to w zasadzie wróżka, która gdzieś tam jest otoczona gwiazdkami. Bardzo mi się podobał ten tatuaż, robiłam w dwa tysiące dziesiątym roku. No jak widzicie, jak na żebra jest to całkiem spory tatuaż. Z tego co kojarzę, był robiony na dwie sesje. Nie wspominam tego zbyt przyjemnie, no ale cóż, skoro powiedziało się A, po, trzeba było powiedzieć też B, dlatego no tak wygląda to. Myślę, że wygląda całkiem nieźle, ja go lubię, jest po prostu moim pierwszym tatuażem właśnie z tym, tym jednym z ukrytych, więc w zasadzie widać tylko jak jestem na plaży. I prezentuje się tak. No nic szczególnego, ale myślę, że, że jest całkiem fajny. Moim kolejnym tatuażem, również na żebrach, ale tym razem po drugiej stronie, Była, były robione te oto daty, do tego róża, która w zasadzie nie była planowana. To, co było planowane, to ta biedronka. Nie wiem, czy uda mi się przybliżyć, ale ta biedronka mnie śmieszy, bo generalnie ma oczy i wygląda, jakby była po prostu na speedzie. Te daty są dla mnie bardzo ważne i one mają pewną konotację z tą biedronką, niezależnie od tego, jak ona wygląda. No jest to po prostu dla mnie, że tak powiem, dość istotny szczegół. Róża też w pewnym sensie jest pewnego rodzaju pamiątką i tak podoba mi się, jak jest wykonana. wykonana. Natomiast jeżeli chodzi o ten tatuaż, to uważam, że on jest niedokończony, czegoś tu brakuje i od, odkąd był zrobiony te kilkanaście lat temu, bo to, to mniej więcej też są takie czasy, no zastanawiam się, jak to wszystko ujednolicić, ale nie mam na to pomysłu. Może jesteście w stanie coś podpowiedzieć, może jest tu jakiś tatuażysta, który miałby na tą wizję. Niemniej jednak, no tak to wygląda. Uważam, że jest całkiem nieźle.
No tylko ta biedronka taka. Życie jak na speedzie. Ok, idąc chronologicznie, to jak dobrze pamiętam, kolejnym tatuażem była ta oto gejsza tutaj na udzie. E, ona była robiona w studiu na Placu Szczepańskim. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to studio jeszcze funkcjonuje. Zrobiłam ten tatuaż ze względu na to, że bardzo podobały mi się motywy kobiece i znalazłam taką grafikę, którą no, stwierdziłam, że bardziej będzie fajnie przenieść na, na nogę jako tatuaż, więc tak oto powstała ona, taka oto gejsza z kwiatami wiśni i wachlarzem. Okej, tamten tatuaż był na nodze i zanim sobie przejdziemy do y, dalszych tatuaży na nodze, jeszcze Wam pokażę te tutaj. Y, to jest chyba kolejny tatuaż, który robiłam, jak dobrze kojarzę. Jak widzicie, no jest to napis, który już po prostu tak totalnie się rozmazał, że cały czas się zastanawiam, co z nim zrobić. Y, nie wiem, czy go przykryję od tak, czy będę usuwać laserowo. Jeszcze się nad tym zastanawiam, no po prostu tu jest. I jeszcze tutaj mam tatuaż, którego nie umiem dobrze pokazać. Jest to kwiat lotosu. Jest to jedyny tatuaż na plecach, jaki mam, ale na pewno nie ostatni. Przejdźmy sobie do, teraz do tatuaży na nogach. Więc tak, te były robione w różnej kolejności. Jak widzicie, na prawej nodze mam kokardkę, taką samą miałam na lewej, ale została ona przykryta tym oto lisem. Nie ukrywam, że nie lubię tego tatuażu, na zasadzie takiej, że uważam, że jest bardzo fajnie zrobiony, ale jest totalnie nie w moich kolorach. Trochę dałam się namówić na lisa, ale nie jestem z tego do końca zadowolona, niemniej jednak jest dobrze zrobiony, jest całkiem fajny, więc jest z tyłu, więc go nie widzę. Tutaj jeszcze mam y, tatuaż skrzydełek, tutaj pod Sknerusem McKwaczem. Jest to tatuaż, który zrobiłam przy okazji robienia innego tatuażu, a mianowicie y, katany na udzie. Tu zaraz Wam do tego przejdziemy. Te skrzydełka, no jak skrzydełka. I mamy jeszcze Sknerusa McKwacza, który jest moim idolem, ponieważ miał dużo hajsu. No ja też bym chciała, więc <laughs> wiecie, a poza tym jestem totalną fanką Kaczora Donalda. E, więc mamy Sknerusa McKwacza, który jest moim przedostatnim tatuażem. Do ostatniego jeszcze przejdziemy. A jak już wspomniałam o katanie, no to tutaj na udzie mam jeszcze właśnie ten miecz, miecz samurajski z napisem Don't be a victim, który miał być symbolem tego, żeby się odciąć od przeszłości, no i nie być ofiarą własnych uprzedzeń, własnych lęków i tak dalej, i tak dalej, więc on tutaj jest. I jeszcze jeden tatuaż na nodze, którego nie pokazywałam, jest to goryl. Uwielbiam ten tatuaż, to jest jeden z moich ulubionych tatuaży. Zrobiłam go troszeczkę ze względu na piosenkę Goryl we mgle Don Guralesko, którą kocham od wielu lat, odkąd wyszła tamta płyta. No i po prostu uwielbiam ten tatuaż, cieszę się, że jest z przodu, cieszę się, go, że go, cieszę się, że go często widzę. I z tego co kojarzę, został jeszcze jeden tatuaż, ostatni, który robiłam. Jest to oto taki motyl.
Ale jak widzicie, ma też drugie znaczenie. Uwielbiam ten tatuaż, jest to ostatni tatuaż, który robiłam, jeżeli chodzi o wszystkie moje tatuaże. Ok, mamy omówione wszystkie inne tatuaże, więc przejdźmy do rąk. Jeżeli chodzi o tatuaże na rękach, moim pierwszym tatuażem była ta kocia łapka. Ja się trochę śmieję, że to był w zasadzie kontur i zrobiłam sobie tą kocią łapkę ze względu na to, że taką malutki tatuaż, wiecie, na nadgarstku, który można byłoby przykryć zegarkiem. Cóż za w ogóle odwrócenie losu, cóż za plot twist. Kolejnym tatuażem na ręce była właśnie ta oto kobieta tutaj. Ja się zawsze śmiałam, że jakby ktoś pytał, to będę dzieciom mówiła, że to tak mama wyglądała w młodości, ale nie, nie, jest to chyba po prostu losowe zdjęcie z Pinterest albo z Instagrama, jak dobrze kojarzę. No i to jest pierwszy tatuaż, który troszeczkę wymusił mi to, co będzie z drugiej strony i miałam straszną zagwozdkę, jak, co zrobić po drugiej stronie i padło na żaby. Kocham żaby, uwielbiam żaby, ona się tutaj idealnie wkomponowała. Żabka. Uwielbiam żaby, więc jakby fajnie, że udało się tutaj wkomponować. No i tak na dobrą sprawę od tego się zaczęły tatuaże zwierząt na mojej ręce. No i kolejny mamy tutaj tatuaż węża. Nie pamiętam, jak się nazywa ten gatunek, wiecie, no teoretycznie gdzieś tam to jest ten, co ma nastroszone łuski, ale jest tatuaż węża. I mam irbisa, panterę śnieżną, kocham te koty, uwielbiam te koty, są przepiękne. A też nie ukrywam, że o ile uwielbiam dzikie koty, no to też nie chciałam mieć lwy, tygrysy, chciałam coś innego poszukać, więc irbis mi się tu wpasował doskonale, zwłaszcza że jestem wielką fanką. I tutaj mamy jeszcze szopa. Szopy są sprytne i też bardzo fajnie to wygląda. Natomiast na drugiej ręce, jeżeli chodzi o tatuaże, to nie pamiętam, chyba zaczęłam od tego. Tutaj mamy rosomaka. W zasadzie mam rosomaka dlatego, bo moja psiapsi mówi na mnie rosomak bojowy, jak się wkurzę, a jest to po miodożerze najbardziej, wiecie, najbardziej, największy skurczybyk wśród, w świecie zwierząt, nieustępliwy, uparty, bardzo wytrwały, więc po prostu no jest to takie znaczące, jest to dla mnie znaczący tatuaż. Z tej strony mam uśmiechniętą foczkę. Uwielbiam tą foczkę, bardzo fajnie wygląda i jest dla mnie w pewnym sensie znaczący i, i fajnie, cieszę się, że tu jest. Wiecie, <laughs> chodzę na siłownię, ale nie widać, wiem o tym. Kolejna, i, i tu w zasadzie kończy się, że tak powiem, większe przemyślenie, natomiast no już musieliśmy zamknąć klamrą zwierzęcą te, ten rękaw, więc tutaj mam pandkę małą, czerwoną, więc no też ona się tutaj fajnie komponuje. Z drugiej strony mam leniwca, no troszeczkę symbolizuje mnie. Mieliśmy tutaj jeszcze troszeczkę miejsca, więc wsadziliśmy tę oto biedronkę. I tak mi się wydaje, że to chyba wszystkie moje tatuaże. Mam ich dwanaście, takich powiedzmy pojedynczych plus dwa rękawy. Oczywiście jeżeli rękaw miałabym rozbijać na, na poszczególne tatuaże, no to wiadomo, że byłoby tego więcej. No tak jak mówię, nie są to na pewno moje ostatnie tatuaże. Uwielbiam to, więc no, nie widzę przeszkód, żeby się ograniczać, aczkolwiek no, zdaję sobie sprawę, że Że nie dla każdego jest to najfajniejsza rzecz w życiu, czy naprawdę rozumiem ludzi, którzy mówią, że to oszpecenie, natomiast wciąż nie uważam, że jest to powód, żeby kogoś obrażać. Także e, szanujmy się wszyscy. Ja naprawdę szanuję tych, którzy nie mają tatuaży, szanuję ich zdanie o tym, że po prostu im się to nie podoba i liczę na wzajemność. Tak jak wspomniałam, dajcie znać, który tatuaż jest waszym ulubionym, czy macie tatuaże, ile macie tatuaży. No i widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że z dłuższą, z krótszą przerwą niż tym razem. Także do zobaczenia i pa pa!